Dzisiaj na warsztat bierzemy coś, co jest absolutną podstawą każdej analizy danych, czyli skale pomiarowe. Bo właśnie w analizach finansowych najczęściej mierzymy zjawiska niezwykle złożone, których nie da się zmierzyć wprost. Badamy przecież firmy, kredytobiorców, całe rynki, a to są byty, które mają wiele wymiarów i, co gorsza, ciągle się zmieniają. Pomyślmy chwilę o takiej kondycji finansowej firmy. To przecież nie jest jedna, konkretna liczba, to jest cała mozaika. Przychody, koszty, udział w rynku, forma prawna i dziesiątki innych rzeczy. To, jaką skalę pomiaru zastosowano, w 100% decyduje o tym, jakich narzędzi statystycznych wolno nam użyć. Pomyłka na tym etapie, cóż, może prowadzić do kompletnie błędnych wniosków i, co za tym idzie, fatalnych decyzji. Weźmy na przykład popyt. Co to jest? No, chęć kupienia czegoś. Ale jak zmierzyć czyjąś chęć? Nie da się. Dlatego ekonomiści mierzą jej efekt, czyli tak zwany popyt zrealizowany, a więc konkretną liczbę sprzedanych sztuk albo wartość tej sprzedaży. To, co mierzymy, jest więc tylko pewnym przybliżeniem tego, co dzieje się w głowach konsumentów. Z jednej strony mamy dane ilościowe, czyli wszystko, co da się policzyć i wyrazić liczbą w jakiejś jednostce, na przykład dochód w złotówkach, wiek w latach czy liczbę pracowników. A z drugiej strony mamy dane jakościowe, które po prostu opisują pewne cechy, atrybuty, przynależność do grupy, chociażby branża, w której działa firma, czy forma jej własności. W statystyce mówimy o czterech podstawowych skalach pomiarowych. Najlepiej myśleć o nich jako takiej drabinie. Każdy kolejny szczebel daje nam więcej informacji i, co za tym idzie, więcej możliwości analizy.
Zaczynamy od samego dołu, od najprostszej skali nominalnej, która po prostu nadaje etykiety. Wchodzimy szczebel wyżej i mamy skalę porządkową, która wprowadza już jakąś kolejność. Jeszcze wyżej jest skala przedziałowa, która dorzuca równe odległości między wartościami. A na samym szczycie jest skala ilorazowa. Ma to wszystko i dodatkowo prawdziwe absolutne zero. Co najważniejsze, każda kolejna, mocniejsza skala ma w sobie wszystkie cechy tych słabszych.
Skala nominalna to w zasadzie taki system etykietek. Jej jedyne zadanie to podzielenie obiektów na grupy. Możemy na przykład powiedzieć, że firma A i firma B działają w tej samej branży, a firma C w innej. Skala porządkowa, jak sama nazwa pięknie podpowiada, wprowadza porządek. Wiemy, że wykształcenie wyższe jest wyżej niż średnie, a to z kolei wyżej niż podstawowe. Ale nie wiemy, czy różnica między podstawowym a średnim jest taka sama jak między średnim a wyższym. Te odstępy między stopniami są nieznane i niekoniecznie równe. Skala przedziałowa, czasem nazywana interwałową, wprowadza równe odległości. Różnica między 10 a 20 stopniami Celsjusza jest dokładnie taka sama jak między 30 a 40. Zero na tej skali jest czysto umowne. To jest doskonały przykład, który pokazuje ograniczenia tej skali. 0 stopni Celsjusza to po prostu temperatura, w której zamarza woda. Nie powiemy, że 40 stopni jest dwa razy cieplej niż 20. Możemy jedynie powiedzieć, że jest o 20 stopni cieplej.
Skala ilorazowa, zwana też stosunkową, posiada naturalne, absolutne zero, które oznacza faktyczny brak danej cechy. Zero dochodu to po prostu brak dochodu. Zero pracowników to brak pracowników. I dopiero to pozwala nam na wykonywanie wszystkich działań matematycznych. Spójrzmy na tabelę. Typ waluty USD, euro. To są tylko etykiety, więc mamy skalę nominalną. Grupa ryzyka kredytowego niskie, średnie, wysokie. Tu już jest jasny porządek, więc to skala porządkowa. Rok założenia firmy. Odległość między rokiem 2000 a 2010 jest taka sama jak między 1980 a 1990, ale rok zero nie oznacza braku czasu, więc to skala przedziałowa. No i na koniec przychód firmy. Tu zero oznacza brak przychodu, więc możemy śmiało powiedzieć, że 2 miliony to dwa razy więcej niż milion. To jest właśnie potęga skali ilorazowej.
Zbierzmy w całość kluczowe zasady. Po pierwsze, skale tworzą hierarchię. Każda następna jest bardziej precyzyjna. Po drugie, nominalna i porządkowa służą do opisu danych jakościowych, a przedziałowa i ilorazowa ilościowych.